Jeśli Wszechświat chce was połączyć, mówi do ciebie znakami cichszymi niż myśli i wyraźniejszymi niż słowa. Czujesz je jak prąd pod skórą. Nie oślepiają, a jednak nie da się ich przeoczyć. I właśnie wtedy zaczyna działać inna logika, logika sensu. Carl Gustav Jung nazwał ten niewidzialny wzór synchronicznością. Spójrzmy razem, po czym poznasz, że spotkanie jest zapisane w duszy. Jakie wskazówki pokazują, że nie trafiliście na siebie przypadkiem? I dlaczego to właśnie głębokie więzi wydobywają twoje cienie na powierzchnię? Zostań w tej spokojnej przestrzeni. Może potem zrozumiesz, czemu pewni ludzie nigdy nie pojawiają się od tak. Jeśli lubisz takie treści, proszę, zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj kanał. To wspiera tę pracę, szerzy świadomą wiedzę i utrzymuje to miejsce otwarte dla ciebie. Dziękuję, że jesteś w tej podróży. Wyobraź sobie, że kogoś spotykasz i w środku na moment zamierasz. Bez dramatów. Tylko ciche rozpoznanie, wcześniejsze niż jakakolwiek logika. To nie déjà vu, bardziej odnalezienie się za zasłoną rzeczy. Jung opisał to właśnie jako synchroniczność, nie przyczyna i skutek, lecz sens i rezonans. Nagle wszystko zdaje się prowadzone. Chwila, nastrój, spojrzenie drugiej osoby, jakby samo życie przejęło reżyserię. Takie spotkania mają gęstość, której nie da się wyreżyserować, ludzie nazywają to losem, często nie znając źródła. Lecz gdy zewnętrzne okoliczności splatają się z twoim wnętrzem, powstaje coś trzeciego. Znaczenie. Drugi staje się lustrem twojej dojrzewającej istoty, nie jako nagroda, lecz jako wyzwalacz. Nie dar w zwykłym sensie, raczej wezwanie, które wprawia cię w ruch. Nie zostajesz odnaleziony. Zostajesz przypomniany, a tego wezwania trudno nie usłyszeć. Wtedy, na początku XX wieku, szwajcarski lekarz i psycholog głębi Jung obserwował takie wzory z cichą wytrwałością. Opowiadał historię złotozielonego chrząszcza, który zapukał w okno dokładnie w chwili, gdy pacjentka mówiła o podobnym śnie. Dla niego to nie była magia, lecz wskazówka, świat i dusza odpowiadają sobie nawzajem. Tak samo pozornie przypadkowe spotkanie może być twoim wewnętrznym trzęsieniem ziemi, niegłośnym, lecz tektonicznym. Może po latach znaleźliście się w tym samym miejscu o tej samej porze, albo nie słysząc nigdy o sobie, i mimo to wasz rytm natychmiast się zgadza. Czujesz wyraźne, wewnętrzne tak. Tego się nie tłumaczy. To chce być poczute. Takie spotkania uruchamiają reakcje łańcuchowe. Stare wzorce pękają, nowe pytania zapalają się światłem. To synchroniczność w ruchu.
Uczciwość wobec siebie ujawnia, ci ludzie pojawiają się, gdy jesteś gotowy, albo gdy zostajesz do tej gotowości doprowadzony. Często na zakręcie, w środku kryzysu sensu albo wyczerpania. Nie pojawiają się po to, by cię ratować, lecz by cię obudzić. Można powiedzieć, że te duszne umowy są narzędziami rozwoju, przebranymi za ludzi z krwi i kości. Nie szukają wygody, służą przemianie. Dlatego więzi dusz nie podążają za checklistą, CV ani grzecznym savoir-vivre. Często przychodzą nie w porę, niewygodne, z pozoru niemożliwe. To, co twojej głowie wydaje się błędem, może dla serca być głębokim wezwaniem. Bo wszechświat rzadko troszczy się o twoje zachcianki. Odpowiada na twoją potrzebę, a to rzadko jest to samo. W dawnych naukach mówi się o lustrach i kontraktach karmicznych. Mają jeden cel, sprowadzić cię do domu. Drugi nie jest celem. Jest bramą. Za tą bramą czekają twoje niewykorzystane potencjały, wyparte tęsknoty i twoje prawdziwe zadanie. Gdy przez nią przejdziesz, zaczyna się właściwa droga. Nie od spotkania, lecz od drżenia, które ono w tobie wywołuje. Tacy ludzie nie zawsze zostają. Ale ich ślad pracuje często całe życie. To nie umniejsza sensu. To go pogłębia. Krótkie, intensywne, nawet bolesne połączenie może ponieść cię dalej niż lata wygodnej stabilizacji. Prawdziwe duszne umowy rzadko są przytulne, są prawdziwe i wzywają cię, byś wreszcie stał się sobą. Na cichym rogu codzienności wzór zaczyna iskrzyć. Kto doświadcza takich spotkań, dostrzega linie, które wybiegają poza to, co widzialne. Jakby samo życie mówiło, przyjrzyj się uważnie. Jest więcej, niż dotąd sądziłeś. I właśnie tam pojawia się następny znak. Nie każde pełne duszy spotkanie zaczyna się błyskiem i grzmotem. Często jest ledwie tchnieniem, znajomym spokojem w ciele. Widzisz kogoś i wiesz bez dowodu, przy tobie coś we mnie jest inaczej. Bez fajerwerków. Raczej poczucie, że wracasz do siebie, jakby twój układ nerwowy się rozluźniał, zanim rozum znajdzie słowa. Ta subtelna zgodność jest prawdziwą wskazówką. Wszechświat kocha niuanse. Rzadko nadaje przez megafony, bardziej przez kamertony. Dźwięk takiego spotkania ma w tobie wybrzmieć, nie dudnić. Wielu czeka na filmowe znaki, wielkie gesty, dramatyczną muzykę, spektakularne zbiegi okoliczności. A prawdziwa magia mieszka w niepozornym. W rozmowie, która nagle nabiera głębi. W spojrzeniu, które się nie kończy, tylko zaczyna. Ci ludzie są znajomi, zanim ich poznasz. Twoja dusza pamięta, gdy rozum wciąż szuka. Czujesz cichą radość, wewnętrzny uśmiech, bez wyjaśnienia. To nie zakochanie w starym sensie. To rozpoznanie. Różnica jest i delikatna, i potężna zarazem. Bo tu nie czujesz powierzchni, lecz rezonans na poziomie duszy. Prosty test.
Czy przy tej osobie czujesz się bardziej sobą? Czy spada maska, persona, ten starannie skrojony wizerunek dla świata? Nie z przymusu. Z zaufania. Widzisz, że nie musisz nikogo imponować. Możesz być. I to jest jeden z najczytelniejszych znaków autentyczności, choć trudno o niego słowami. Ta cicha więź zmienia często więcej niż 100 rozmów. Zaczyna się w środku, porusza się cicho na zewnątrz. Przemienia, nie zmuszając. Otwierasz się nie dlatego, że ktoś jest idealny. Otwierasz się, bo czujesz, tutaj mogę być cały i bezpieczny. To cichy taniec duszy i lustra. I właśnie tu leży siła. Czasem właśnie ten spokój cię niepokoi. Głowa woła, to zbyt proste. Dusza szepcze, właśnie dlatego to prawdziwe. Wielu tak przywykło do dramatu, że pokój ich przeraża. A jednak prawdziwe więzi dusz są często ciche, głębokie i niespektakularne. Nie dlatego, że czegoś im brakuje, lecz dlatego, że nadają na innej częstotliwości. Gdy wszechświat naprawdę chce was połączyć, usłyszysz ten ton. Nie uszami, całym sobą. Czasem ta cicha magia po prostu do ciebie przychodzi, bez zapowiedzi. Jeśli wsłuchasz się uważnie, rozpoznasz ją jako spokojną pewność. Nie potrzebuje sceny ani oklasków. Objawia się w drobnych gestach, w dzielonej ciszy, w poczuciu, że czas na moment wstrzymał oddech. Jakby wszechświat szeptał, nie musisz szukać, musisz być otwarty. Do tego nie potrzeba głośnych sygnałów, tylko serca gotowego przyjmować. W chwilach prawdziwej ciszy czujesz to najczytelniej. Gdy twoje wnętrze się uspokaja, ta energia lekko puka. I wtedy właśnie jest. Gdy myślisz, że to koniec, poczekaj cierpliwie. Czasem ta sama siła wraca pod innym imieniem, w znajomym miejscu albo w środku nocy. Bo to, co naprawdę prawdziwe, nie pojawia się tylko raz. Myślisz o kimś i nagle przychodzi wiadomość. Przypadek? Raczej echo twojej wewnętrznej częstotliwości. Jung nazywał takie zdarzenia znaczącymi zbiegami okoliczności. Pojawiają się, gdy twoje wnętrze jest gotowe, by odbić się na zewnątrz. Jakby kosmos odpowiadał na twoje myśli, nie byle jak, lecz precyzyjnie. Niebo komunikuje się wzorami, nieczystym przypadkiem. Kto słucha, rozumie te wskazówki. Są drogowskazami we mgle. Synchroniczności nie powtarzają się, by cię zabawiać. One cię wołają, jak ciche dzwonienie do twoich wewnętrznych drzwi. Jeśli nie otworzysz, rozlegnie się ponownie. Spotykasz tę samą osobę w różnych miejscach, słyszysz wciąż to samo imię albo śnisz o niej, niezależnie od czasu czy logiki.
Energia zostaje, subtelna, a jednak wytrwała. Wtedy, gdy w środku wiele się chwieje, te powtórzenia stają się silniejsze. Dusza się budzi i szuka potwierdzenia na zewnątrz. To nie sztuczka mistyczna, lecz psychologiczne echo. Gdy twoje wnętrze się porządkuje albo wyrównuje na nowo, przyciąga zgodność. Nie jesteś szalony, gdy rozpoznajesz wzory, jesteś przebudzony, a życie zaczyna mówić, o ile jesteś gotów odpowiedzieć. Wielu doświadcza tego szczególnie po stratach albo w okresach przełomu. Wtedy te znaki pojawiają się jak gwiazdy w bezksiężycową noc. Nie żądają ślepego działania, raczej pytają, czy jesteś gotów przyjrzeć się bliżej. W tym tkwi ich dar. Nie musisz wszystkiego wyjaśniać, ale uszanuj uczucie, które się pojawia. Ono prowadzi cię bliżej ciebie. Wyobraź sobie, że w kółko słyszysz piosenkę, która was łączy. Nagle dociera do ciebie, jak głęboka jest jeszcze nieuleczona reakcja. Albo zauważasz te same urodziny na paragonach, tablicach rejestracyjnych czy godzinach na zegarze. Te wskazówki to nie sztuczki, to lustra tego, co woła w tobie. Im klarowniejsze twoje wnętrze, tym klarowniejsze znaki na zewnątrz. To rezonans, nie kontrola. Można powiedzieć, Jung ujął to w punkt. Wszystko, czego nie uświadamiamy, jawi się nam jako los. Jeśli ignorujesz powtórzenia, staną się głośniejsze. Wszechświat zaczyna cicho, a potem jest coraz bardziej stanowczy, aż nie da się odwrócić wzroku. Znaki konkretyzują się, sny stają się intensywniejsze, zbiegi okoliczności bardziej zdumiewające. Nie po to, by cię zmylić, lecz by cię poprowadzić. Jeśli widzisz, że coś się mnoży, bądź uważny. To może twoja dusza wreszcie przebija się na powierzchnię. Zamiast wątpić, obserwuj. Zamiast analizować, czuj. Te powtórzenia mają cię obudzić, nie uzależnić. Bo gdy dusza mówi, najgłośniejszym towarzyszem bywa twój umysł. Zaufanie zaczyna się tam, gdzie kończy się kontrola. Czasem najgłębsze prowadzenie objawia się w mikrosygnałach. Nic nie pokazuje cię tak wyraźnie jak spotkanie z kimś, kto odbija twoje wewnętrzne przepaście. Zaczyna się niewinnie, kłótnia, nieporozumienie, niespodziewany trigger. Nagle stoisz przed bólem, który nie należy do drugiego, należy do ciebie. Witaj w efekcie lustra. Te więzi ujawniają to, co zwykle skrywasz. Nie po to, by cię zawstydzić, ale by cię uwolnić. Ludzie, którzy cię odbijają, nie są wrogami. Są lustrami, a lustra nie kłamią. Jeśli coś w kimś cię drażni, zapytaj, gdzie jeszcze tego w sobie nie obejrzałem. Cień, o którym pisał Jung, to wszystko, co odrzucasz lub wypierasz.
W projekcji pojawia się u innych, i dokładnie tam leży klucz do uzdrowienia. W Bawarii czy gdziekolwiek indziej zaczynasz rozpoznawać siebie w obcym. Zarzucasz komuś chłód i odkrywasz własne mury, czujesz się pomijany i widzisz swoją stałą pogoń za potwierdzeniem. To nie przypadki, lecz zwierciadła. Spotkanie staje się sceną twojego wewnętrznego konfliktu. Rozwiązanie nie zaczyna się u drugiego, lecz w tobie. Lustro potrafi boleć, zwłaszcza gdy jest opakowane czule. Paradoks, ale prawda, człowiek, który dotyka cię najgłębiej, jednocześnie pokazuje to, co woła o uzdrowienie. Dlatego prawdziwe połączenie jest tak głębokie i wymagające. To nie sielanka romantyczna, tylko wyprawa duszy. Skarb leży zawsze pod powierzchnią, nigdy jedynie w ładnym blasku. Kto tego nie widzi, reaguje ucieczką, oskarżeniami albo kontrolą. Kto rozumie, że spotkanie jest lustrem, zadaje inne pytania. Nie, dlaczego on mnie rani, lecz co mi pokazuje? Tam zaczyna się prawdziwa praca. Jung nazywał ją indywiduacją, świadomym stawaniem się sobą. I często dzieje się to pośród tarcia. Takie więzi zmuszają cię, by patrzeć tam, gdzie zwykle odwracasz wzrok. Dlatego są tak cenne. Ból nie jest wrogiem, tylko nauczycielem. Wszystko, co cię dotyka, już w tobie było. Drugi jest wyzwalaczem, nie przyczyną. Gdy zrozumiesz tę różnicę, wszystko się przemienia. Usiądź w ciszy i użyj aktywnej wyobraźni, by zbadać swoje wewnętrzne części. Przywołaj obraz osoby, która cię uruchamia, i zapytaj, co chce mi powiedzieć to lustro. Niech odpowiedź nie rodzi się w głowie, lecz w sercu. To, co tam znajdziesz, często zaskakuje bardziej niż każda racjonalna narracja. Czasem lustro odsłania nie tylko cień, ale i ukryte światło. Gdy to rozpoznasz, każde spotkanie staje się zaproszeniem do odkrywania twojego prawdziwego ja. Niektóre bóle pojawiają się, bo coś w tobie się budzi, nie dlatego, że coś się rozpada. Więzi, które sięgają pod skórę, budzą wspomnienia zapomnianego. Czują się jak pęknięcie, a w istocie są promieniem światła. Czasem to sama rana wskazuje ci drogę z powrotem do siebie. Ból pokazuje, gdzie od dawna siebie nie czułeś. Nie jest przekleństwem, lecz szkłem powiększającym to, co zdrowieje. I często właśnie to pieczenie jest ratunkiem, nie końcem. Wtedy Jung mówił o konieczności świadomego przejścia przez ciemność. Miał na myśli, musisz przejść przez, nie obejść. Jeśli relacja otwiera stare rany, to nie błąd, lecz wskazówka głębi. Tylko prawdziwe dotyka twoich blizn. Płytkie spotkania mało bolą i dlatego rzadko zmieniają. Można powiedzieć, ból jest ceną prawdy.
Może jednocześnie być drzwiami do wolności. Pomyśl o łzie, która spływa, gdy patrzysz na kogoś i nagle wiesz, jest więcej. Nie wszystko da się wyjaśnić, ale wiele da się poczuć. Właśnie w tym uczuciu jest zaproszenie do uzdrowienia. W Bawarii czy gdziekolwiek indziej, kiedy fala bólu cię zalewa, to nie koniec. Często to początek czegoś prawdziwego. Człowiek, który cię zranił, może być jednocześnie tym, który przyprowadza cię z powrotem do ciebie. Nie chodzi o to, by tkwić w cierpieniu, lecz by je zrozumieć. Co dokładnie boli? Strata czy to, co niewypowiedziane? Można nazwać ból detektywem. Pokazuje miejsce, w którym zgubiłeś siebie. Gdy jesteś gotów go wysłuchać, coś w tobie zaczyna się porządkować. Nie przez kontrolę, lecz przez przyjęcie. Tu, w przyjęciu, zaczyna się przemiana. Wtedy wielu wybierało unikanie bólu albo rozproszenia. Ale to tylko powtarza stare wzorce. Nieświadomość zbiorowa szuka wyrazu i często używa bólu jako swojego języka. Kto ma odwagę, nie odwraca wzroku, tylko pyta, co to uczucie chce mi powiedzieć. Odpowiedź może przyjść wolno, ale przychodzi z wnętrza i zmienia wszystko. Nie jesteś słaby, bo czujesz, jesteś żywy. Trzeba odwagi, by pozwolić dotknąć się bólowi i się nie rozpaść. Jeśli nie skierujesz bólu przeciw sobie, lecz przyjmiesz go jako wiadomość, stanie się nauczycielem. A to, czego nauczy, zostaje z tobą na zawsze. Nie zostaje rana, lecz przebudzenie. Można zauważyć, że wiele relacji nie rozpada się dlatego, że są złe, lecz dlatego, że nikt nie potrafi unieść bólu. Jesteś tu po to, by się tego nauczyć, czuć bez ucieczki, rozpoznawać bez osądu. Ból ujawniony przez miłość jest jak ogień. Może spalić albo oczyścić. Wybór należy do ciebie. W tej cichej fazie zaczyna się to niepostrzeżenie. Dziwna zazdrość, nieoczekiwany gniew, zaskakująca potrzeba. I nagle widzisz, coś w tobie zostało obudzone po długim śnie. Witaj w krainie cienia. Jung nazwał go częścią psychiki, której nie chcemy widzieć, ale musimy, jeśli chcemy stać się pełni. Dusza zna drogi, by nas tam poprowadzić. Silne spotkania potrząsają twoją fasadą nie po to, by zburzyć, lecz by odsłonić. Jeśli ktoś uruchamia w tobie lęki czy pragnienia posiadania, to nie znak twojej słabości. To lustro twojego wewnętrznego dziecka i niedomkniętych doświadczeń. Tam zaczyna się praca z cieniem, niewygodna, ale przemieniająca. Cień pokazuje się często przez projekcję. Zarzucasz komuś to, czego sam nie chcesz sobie przyznać. Po cichu podziwiasz i jednocześnie zazdrościsz. Albo potępiasz cechy, na które sam sobie nigdy nie pozwalasz. To wszystko są wiadomości od cienia i wskazówki do nieodkrytego potencjału.
Obserwuj to, co nadmiernie cię uruchamia. Zapytaj, co dokładnie cię w tym drażni i dlaczego. Usiądź spokojnie i zapisz spontanicznie to, co przychodzi. Bez cenzury, bez logiki. Pozwól mówić cieniowi i zdziwisz się tym, co się ukaże. Wielu wypiera te poruszenia ze strachu. Jung ostrzegał, to, co wypierasz, steruje tobą od środka. Niezintegrowane części sabotują relacje, decyzje i poczucie własnej wartości. To tak, jakbyś chował potwora w piwnicy. Daj mu głos, a nie zamieni się w anioła, ale stanie się częścią, która cię wzmacnia. Szczególnie intensywne więzi wydobywają cień na światło. Nagle chcesz kontrolować, zatrzymywać, uciekać albo się przyklejać. To wszystko wyraz starego wewnętrznego konfliktu. Nie jesteś za bardzo. Właśnie zaczynasz siebie widzieć i to może boleć, ale wyzwala. Praca z cieniem nie oddala cię od ciebie, tylko prowadzi głębiej. Zobaczysz to, co wyparłeś. Z każdym rozpoznanym aspektem rośnie twoje wewnętrzne światło. Nie stajesz się idealny, tylko autentyczny. To jedyna droga do prawdziwych relacji. Nie w iluzji, lecz w klarowności. Nie w ideale, lecz w człowieczeństwie. Często właśnie to, co odrzucasz, pokazuje ścieżkę do twojej najpełniejszej wersji. Niektórzy ludzie wpadają jak komety, jasne, intensywne, nieodparte i znów znikają. Zostaje echo, wewnętrzne drżenie. Takie spotkania nie mają cię zatrzymać. Mają cię poruszyć. Ich zadaniem nie jest zostać, tylko zmienić cię. Zmiana rzadko jest wygodna. Gdy dwie dusze naprawdę się spotykają, powstaje iskra, która podważa wszystko. Twój obraz świata, nawyki, a nawet marzenia. To jak krótkie święte drżenie, a gdy mija, nic nie jest już takie samo. Ten człowiek dotknął w tobie czegoś, co spało. To jego dar dla ciebie. Rozum pyta, dlaczego to się skończyło. Dusza szepcze, bo tak miało być. Nie każda miłość ma zostać, niektóre mają nauczyć. Pokazują ci, co potrafisz, czego chcesz i czego już nigdy nie chcesz. To nie porażka, to wzrost. Nie trzeba lat, wystarczy głębia. Dojrzałość przychodzi nie przez czas trwania, lecz przez intensywność i wgląd. Takie więzi działają jak duchowe akceleratory. Zrywają maskę ego i pokazują, jak czuje się prawda. Nie zawsze przyjemnie, ale zawsze prawdziwie. A gdy jesteś gotów to przyjąć, wszystko się zmienia. Nie z zewnątrz, tylko w twoim wnętrzu rozwija się to, czego szukasz. I właśnie tam zaczyna się dla ciebie inny rodzaj opowieści. Wielu pyta, skoro coś było tak intensywne, czemu nie zostało? Można powiedzieć, może zostać nigdy nie było intencją.
Może sama głębia była wiadomością. Już dawno wielcy myśliciele wskazywali, że rozwój często przychodzi przez straty. Nie jesteś tu po to, by trzymać innych na zawsze. Jesteś tu po to, by przypomnieć sobie siebie. Niektórzy ludzie pomagają ci właśnie tym, że odchodzą. W Bawarii czy gdziekolwiek indziej uczysz się, że pożegnanie może być nauczycielem. Czasem twoja właściwa podróż zaczyna się dopiero, gdy ktoś odchodzi. Lekcja, która wtedy powstaje, nigdy nie jest pusta. Wypełnia się nowymi wglądami. Można powiedzieć, że koniec jest tylko przemianą. Zaczynasz znowu pisać, czuć i pojmować. Pewnego dnia rozumiesz, że to, co uważałeś za stratę, w istocie było wyruszeniem w drogę. Wtedy boli to często. I tak, ból ma prawo być. Lecz ból może prowadzić do uzdrowienia, jeśli mu dasz przestrzeń. Ten człowiek obudził cię pocałunkiem, w sposób, którego wielu nigdy nie doświadczy. Niektóre spotkania są po to, by cię otworzyć, nie by cię zatrzymać. Zamiast się kurczowo trzymać, możesz podziękować za ogień, za klarowność, która została. Pozwól odejść bez żalu, bo każde spotkanie spełniło swój cel. Być może tego właściwego spotkasz dopiero wtedy, gdy naprawdę obejmiesz siebie. Jung twierdził, że jaźń potrafi kochać wolno dopiero wtedy, gdy niekurczowo trzyma się masek. Kiedy przestajesz grać rolę, twoje prawdziwe ja zaczyna świecić. W tej ciszy, którą odnajdujesz w sobie, zmienia się twoja częstotliwość. Nie wysyłasz już sygnału braku, ale sygnał pełni. Wtedy przychodzą spotkania, które nie są akcjami ratunkowymi, tylko przestrzeniami rezonansu, w których obie strony rosną. Jeśli dotąd czułeś, że coś w tobie współbrzmi, to nagranie było czymś więcej niż informacją. Było lustrem tego, co już w tobie spoczywa. Jeśli chcesz iść dalej, podaruj temu nagraniu polubienie i zasubskrybuj to medium, by iść dalej razem w tej podróży. Teraz spokój, weź głęboki oddech i wróć z miłością do siebie.